Dlaczego temperatura szkodzi? No, jak popatrzymy tak krytycznie, analitycznie na wygląd mężczyzny, to czy szerzej, wygląd samców ssaczych, naczelne oraz inne ssaki, to łatwo zauważyć, że wszyscy gonady, czyli ten element istotny najbardziej w rozrodzie, są poza korpusem, poza ciałem. A więc <clears throat> to ma znaczenie i ma znaczenie, że temperatura, już wracając do człowieka, temperatura moszny jest dwa trzy stopnie niższa niż temperatura, mówi się body trunk, czyli, czyli korpusu. Właśnie podwyższona ciepłota tej okolicy jąder wpływa niekorzystnie na spermatogenezę. Na pewno, na pewno każdy z nas, każdy ze słuchaczy, jak sobie skojarzy, stosowałem saunę, było niedobrze, teraz czy miałem też gorsze erekcje, gorszą, gorsze libido, ale też i gorsze parametry nasienia, nie stosuję sauny tak często czy w ogóle, to mi się wszystko zaczyna poprawiać i, i to można ułożyć właśnie w jakąś całość.